Dobra.
Siema.
Siema, siema, witamy.
Łe, w końcu jakieś normalne wejście na filmik, a nie jakieś y, łe.
<laughs> No.
Dobra.
Dobra, czekaj, od czego ja to... Ja mam tu zacząć?
Tutaj, physical, physical, magical, physical, magical.
A to jest arena, więc co ja gadam? Jak oni mają fizycznych?
Trzech fizycznych, dwóch magicznych.
Aha, dobra, to nieważne.
P P wie, że teraz musi dobrze grać.
<laughs> No, nie mogę zlamić. Czekaj, zacznę sobie od butu.
Escape the cold. Good luck. Have fun. Yes.
Dobra, daruję sobie tę medytację. Spróbuję bez niej wyjątkowo. Chociaż nie ukrywam, że lubię ten item.
To chcę. To chcę.
Zaplątałem w kabla.
Niszczę jungle buffa. Nie ma.
Mam gigantyczną nadzieję, że Wirek nie będzie zagłuszał ciebie w nagraniu.
Boże.
Ale wydaje mi się, że będzie już w porządku. Bo ściszyłem mikrofon.
Spoko, spoko. Damy radę, P P. Chyba nikogo nie trafiłem w Wirka, no ale trudno. Czasem i tak by.
Ach, nie wszedł z tym.
Ja zacząłem z butami?
To źle?
No nie, ale nawet ja myślałem, że zacząłem z czymś innym.
<laughs>
<laughs> Nie, yy, okej.
Dobra, ja stąd zwijam. Ajajaj.
Co? Przeżył?
Mhm.
A dostał, dostał w ogóle tym ultem?
Wydaje mi się, że właśnie nie.
A. To Lipton.
Mhm.
Dobra, muszę się cofnąć już po manę.
My blades.
Siema.
Mhm. Nie ma First Blooda dalej. Trzeba powalczyć.
Ten, wyrównana gra tutaj.
O jest.
Wszystko dla widzów, żeby mieli co oglądać.
A. No czemu ja same pudła daję?
To uczucie, gdy budujesz dwa itemy naraz. Jeszcze teraz.
Czemu on się tak zatrzymał? Co jest?
Kurde.
O nie, stun! O, nie miał pasywki na szczęście.
Ej, czekaj, chcę być na nagraniu.
Spoko. I tak muszę zawrócić, więc bez różnicy. Co by złożyć? Trochę zapomniałem buildu. Zróbmy w ten sposób.
Hm. Merkury zultował, gdy go przestali gonić.
Hm.
Ło. O ja.
Czemu ja pudłuję cały czas stunem? No to jest tak marne.
Ale we mnie wlecieli. Jak w ciasto.
Szybko, szybko. Jaki low! Dobiją, mam nadzieję. Dobrze. To smutne, że nic nie gram.
Ten Kupid. Ten Kupid.
<laughs>
Ten Kupid już drugi raz nalał.
No, słabo. Stun. No wreszcie mi wszedł stun i to taki jak powinien. A, sięgnąłeś, ładnie.
No ale to na, na maksymalnym zasięgu.
No. <laughs>
Ja powinienem nagrywać, bo to jest słabe. O, też sobie nie trafił.
No dajcie mi jedynkę.
Merkury, Merkury ultował, bo widziałem.
Dobra. Nope. <laughs> Jeszcze go zestunuję. Jak sięgnę.
Dobra, ja nie mam.
Nie sięgnę, nie ma co.
Miniony.
<clears throat> Jak się zbuduje, to może być ciekawie. Na razie za dużo pudłuję.
Oho.
Yy, uważaj, uważaj.
Spoko. Nie dostał stuna. Szkoda. Tak by był już martwy.
No się muszę cofnąć. Halo?
Czemu ja tym...
Już jest słabe. Naucz się grać.
<laughs> Co typ zrobił?
Nagrywasz, a nawet skilla nie masz na temat.
Przykro mi. O nie, ale mnie teraz sieknie.
Kurde, miniony przeciwnik.
Jest! Nie użył tego. Szybko, szybko, szybko! Ajajaj! Nie zdążyłem.
Nawet nie było blisko.
No czemu oni cały czas unikają?
A tak serio to prawie padłem, ale to... Mam nadzieję, że tego nie nagrałem.
<laughs>
Jak, jak prawie umarłem.
O jasne. Cały czas muszę włazić w nieodpowiednie miejsce.
Ażem się wkopał.
Double doublem.
Żebym przesadził. To double wbiłem? Ej, double wbiłem?
Ta.
E, lodówka.
Tak mi się wydaje.
Ej, mamy lodówkę, ziom.
O nie, ziomek. Znowu mnie uratowałeś.
Ej, oni... Ej, idzie druga lodówka.
Stąd teraz. Idź stąd teraz.
Boże, jaki on jest beznadziejny, ten.
Teraz stąd idź i zamknij drzwi. No, zaraz, idź teraz.
Nasz Merkury jest słaby, nie powiem. Nie umie przerzucać. Oho. Serio? Dostałem dwa ulty na twarz.
Aha! O jasne.
Dostałem dwa ultacze na, na twarz.
Ale dostałem.
Boże, miniony.
Czemu ja nie mam killi? Ale mi marnie idzie.
Masz klątwę kamerzysty.
<laughs> Teraz tobie będzie szło, jak ty będziesz nagrywał, to mi.
O nie, on, on chce mnie gonić.
O, Geb dostał stuna ode mnie na szczęście. No.
O nie.
Szybciej, szybciej, szybciej!
Boże, jaki ten Merkury jest słaby. Nie uratował.
Szybciej, szybciej, szybciej. Geb tu wbił.
Ten Merkury jest...
Gdzie on przerzucił, nie?
No właśnie. Jeszcze gdzie ja ulta puściłem?
<laughs> To już swoją drogą.
O, klasycznie puszczam ulta, bo myślę, że będzie uciekał, a uciekał w drugą stronę.
<laughs>
I, hmm.
Pół H P na sam wirek? To jest jakieś przegięcie. Szybciej, szybciej, szybciej! No nie. Już w końcu.
Oho, Thor się wbił. Pod towera naszego prawie, że?
Ale poleciałem, szkoda, że padam.
Kupid leży. Ej, Kupid.
No wiem, wiem.
Boże. Ulti, gdy już umarł.
<laughs>
Tak, tak bardzo y, łasny na killa.
Ale dobra, trzy za jeden zrobiłem, także nie jest źle. Opłacało się.
To uczucie, gdy z magiem nie wchodzi w full kontakt.
<laughs>
Typa.
O nie! No i Kupid mnie znowu dobił tym serduszkiem, no jakie to jest irytujące.
E, Thor ultuje gdzieś.
Nie wiem, ja padłem.
Tutaj.
Patrzę na ciebie.
Eh.
Dobrze.
Ale żem tu wydżukował. O jasne. Kurde. Ej, sorry, nie chciałem. Nie, nie.
No ta Nif nieźle leci.
No osiem cztery, no kury jest słaby, grać nie umie. Ja bym go nauczył.
Oło! Co? Ten też konkretnie bije. Dobra, do roboty.
Ej, bo jak tam lodówka przejdzie, to już będzie trochę G G.
No tak.
No, ja zasłonię ciałem.
Czy tylko mnie każdy z nich tak strasznie bije?
Nie, mnie też biją. A szczególnie Thor.
Że dosłownie podchodzę i prawie od razu ginę.
Nie Thor naj, najbardziej klepie. To trochę boli.
Nie, nie wiem kto konkretnie. Ozyrys też jest całkiem mocny.
Puściłem mu tak to, tornado przez tego, przez ścianę i yy, zabrałem mu buffa, nie?
Jak uciekł? No i teraz ja padam przez Tora. Ekstra tej. Dobra.
Co?
Udało się na szczęście.
Dobra, ja też cofnę. Albo nie.
Powinniśmy to wygrać. <clears throat>
Tam była nasza lodówka, czy mi się wydaje?
Nie słyszę.
Tam była nasza lodówka, czy mi się wydaje?
No, jest dalej. I już nie ma.
Żart.
Praktycznie. Już mi stąd. Dawno nie miałem wrażenia, że jestem tak papierowy. Ledwo podchodzę i biją jak cholera.
Klon, klątwa kamerzysty. Nagle ci wszystko przestało wychodzić.
No. Au.
A ten Ymir bez kitu. Dobry jest.
No, no, daję radę.
Dobre tutaj drzwi wali. Ze stunem.
Oła, o tym mówię, ledwo podszedłem i tyle H P mi zeszło. Thor za mną biegnie, słyszę go. Dostał stuna, chyba ucieknę. Tak.
Chyba się toczy we mnie.
Ile ten stun trwa? O.
A!
Dobra.
Bo ja to jednak jestem dobry w tą grę bez kitu.
<laughs> Gebowi nic nie bije, bo jemu kryty nic nie robią, to jest straszne. Gdzie ten Merkury go podrzuca?
Dobra. A, easy arenka wyszła.
No. Chociaż nie dla mnie. <laughs> Akurat mnie biją mocno, ale i tak łatwa do wygrania.
Cztery punkty. Ulti na miniony. Oho.
Hm.
Nie.
Co się dzieje?
Nie wiem, ale dałem tornado pod siebie.
No, ładnie.
Dobra.
<laughs>
Nie mogę... Nie mogę dać gang.
Chciałem zrobić G G i zrobiłem feks.
Do uczuć.